Że ja tak bardzo lubię czytać książki, że tak fajnie jest.
Ta, ej, proszę, Kacper, już.
Umiem się wyluzować, czasami, czasami nie, bo czasami się spinam. I, i jestem gruby, a grubi się łatwo spinają. Tak, nie żeby co.
Postaramy się udowodnić, że najlepszy film z najlepszymi aktorami i reżyserem oraz znakomitymi efektami specjalnymi nie może się mierzyć z kapitalnie napisaną książką. Otóż w dzisiejszych czasach coraz mniej ludzi czyta książki. Aż dziewiętnaście milionów Polaków nie przeczytało ani jednej lektury w ostatnim roku. Za to większość ludzi ogląda filmy. Dlaczego tak jest? Przecież książka daje nam wolność, jakiej nie daje nam film. Książka daje nam tylko fundament w postaci informacji zawartych w tekście. Dalej ogranicza, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Każdy wyobrazi sobie inaczej świat, bohaterów, wydarzenia. Film daje nam gotowca.
Wszystko jest tak, jak wyobraził sobie reżyser. Posługuję się przykładem Wiedźmina. Świetna opowieść o białowłosym pogromcy potworów doczekała się ekra- ekranizacji w dwa tysiące pierwszym roku. Film został wyreżyserowany przez Marka Borowieckiego. Miał fantastycznych aktorów i obstawę. Okazał się zupełnym niewypałem, ponieważ widz dostawał film, w którym bez znajomości książki nie wiedział, o co chodzi. Wydaje mi się, że problem tkwi w każdym z nas indywidualnie. Ludzie mówią, że książki nie są mobilne, a filmy możesz mieć na wszyst- a filmy możesz mieć wszystkie na swoim laptopie. Z drugiej strony inni mówią, że książkę czytasz kilka dni, a nawet tygodni, a film oglądasz półtora godzinki. Niektórzy mówią po prostu, że nie lubią czytać książek, ale jak dla mnie wynika to z braku, że tak powiem, gustu czytelnika. Tych problemów jest więcej, lecz nie starczy czasu, aby w- wszystkie wymienić.
Wydaje mi się, że na wszystkie problemy jest rozwiązanie. Problem mobilności rozwiązuje za nas powszechna dostępność książek pod postaciami e-booków i audiobooków. Tak samo problem braku czasu. Jadąc samochodem czy gotując obiad, możemy włączyć odtwarzacz C D i słuchać audiobooka, co jest zresztą coraz bardziej popularniejsze. Za to z problemem gustu czytelniczego trzeba poradzić sobie samemu, w zaciszu swojego domu. Wystarczy wypożyczyć kilka książek z biblioteki miejskiej i po prostu przekonać, co lubimy czytać.
Uważam, że książki dają więcej korzyści i przede wszystkim wolności. Czytając książkę, utrwalamy ortografię oraz mamy potem większy zasób słów. Potrafimy lepiej składać zdania, układać lepsze wypowiedzi, no i przede wszystkim rozwijamy wyobraźnię, która jest niezbędna do posiadania własnego światopoglądu i kształtowania swojej osobowości. Wszystkie wyżej wymienione wartości są niewidoczne w filmie. Myślę, że te argumenty udowadniają wyższość książek nad filmami oraz że przeszkody w czytaniu książek tworzymy sobie my sami i sami musimy je przezwyciężać.
Dobra. In the tent life is born, lived a man. C, C-dur z D-durem. Życie legendarnego muzyka i kompozytora opowiedziane w jego listach po raz pierwszy zebrany w jednej książce. Międzynarodowa i polska premiera książki dziewiątego października dwa tysiące dwunastego roku przypada na dzień urodzin Johna Lennona. Po raz pierwszy wdowa po Johnie Lennonie, Yoko Ono, zgodziła, zgodziła się na opublikowanie korespondencji artysty. Zbiór zawiera niemal trzysta listów oraz pocztówek opatrzonych komentarzem Huntera Davisa, autora oficjalnej biografii Beatlesów, a prywatnie znajomego Johna. Listy Lennona były jak dotąd otoczone tajemnicą. Wiele z nich sprze- sprzedano prywatnym kolekcjonerom na aukcjach. Wiele nigdy nie zostało upublicznionych. Hunter Davis wykonał pracę iście detektywistyczną, dzięki czemu udało się dotrzeć do niezwykle ciekawej korespondencji i ułożyć ją w porządku chronologicznym, który pozwala nam na nowo spojrzeć na Johna, nie tylko jako genialnego muzyka, ale przede wszystkim jako człowieka. Słowa były dla Johna równie ważne co muzyka. Notował każdy pomysł, myśl i inspirację. Po papier sięgał zawsze, gdy miał potrzebę komunikacji z drugim człowiekiem. Żył i zmarł w czasach przed rewolucją internetową. Listy, notatki, pocztówki pisał przez całe życie. Do przyjaciół, rodziny, kochanek, do fanów, do gazet, organizacji, instytucji. Jego listy bywają zabawne, pouczające, zaangażowane, mądre, liryczne. Zawsze są niezwykle szczere i poruszające. Pozwalają nam ujrzeć Johna Lennona, jakiego wcześniej nie znaliśmy, jego prywatną, niezafałszowaną twarz. Książka jest pokaźna i wydana tak, jak wydaje się dzieła klasyków. Ale nie ma się czemu dziwić. Lennon ju- zajął już pozycję klasyka. I to takiego, że zainteresowanie wszystkim, co po nim pozostało dla wielbicieli, książka jest obowiązkowa. Bardziej zdystansowani czytelnicy nie znajdą tutaj wiele ponad to, co już wiedzą o życiu artysty. Dla młodzieży jest to świetna okazja poznania historii jednego z ojców i za- założycieli współczesnej popkultury. Czytając te liściki do fanów, znajomych, pozdrowienia czy podziękowania, ma się poczucie poznawania go od bliskiej, bardzo osobistej strony. Swoją drogą strasznie był z niego zabawny facet. Łatwo sobie wyobrazić, jak wiele kosztowało Davisa opracowanie listów. To nie tylko kolejna pamiątka fa- dla fanów Lennona i Beatlesów, ale też intrygujący zbiór dokumentów, które pozwalają zajrzeć jeszcze głębiej do twórczości artysty i zdradzają oznaki jego prawdziwego talentu.
Jaki obraz wyłania się z ich lektury? Genialnego muzyka, który stał się jedną z najbardziej wpływowych postaci popkultury dwudziestego wieku. A może zwykłego człowieka, który tworzy drobiazgowe listy zakupów i wysyła listy miłosne. Davis udowadnia to, że jedno i drugie w przypadku Lennona jest prawdą. Moim zdaniem jest to idealna lektura dla osób będących fanami Lennona. Jest ona niesamowita, gdyż możemy poczuć się tak, jakby sam John usiadł i zaczął nam te listy pokazywać i o nich opowiadać. In the town to life is born, lived a man who served the sea, and it told to summer's light, to we found the sea of greens. I'm relieved, but I feel any more of us is all they need. Skies are blue, I see is green, in a yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Our friends are on the
Baśniobór to pierwsza część pięciotomowej serii napisanej przez Brandona Mulla. Opowiada o przygodach rodzeństwa Kendry i Seta Sorensonów. Gdy dziadkowie od strony mamy umierają, rodzice, żeby spełnić ich wolę, muszą popłynąć w rejs statkiem. Niestety, niestety dzieci nie zostały zaproszone i zostały wysłane do dziadków od strony ojca, o których nic nie wiedziały i były przekonane, że będą się tam nudziły. Kiedy dojechały na miejsce, dziadek uzgodnił z nimi, gdzie wolno im przebywać, a gdzie nie. Rodzeństwo miało zapewnioną rozrywkę, a Kendra dodatkowo dostała od dziadka zagadkę do rozwiązania. Otwierała kluczami różne przedmioty, a w nich znajdowała kolejne klucze, próbowała dowiedzieć się, do czego prowadzą. Dziewczynka znalazła dziennik sekretów, który był zapa- Dziewczynka znalazła dziennik sekretów, który był zamknięty trzema zamkami. W tym czasie Seth łamał zakazy dziadka i wszedł do lasu. Spotkał tam staruszkę. Za drugim razem znalazł staw z altankami. Pokazał go siostrze, a wtedy dzieci zostały przyłapane przez dziadka i nie mogły wychodzić przez jeden dzień z pokoju. W tym czasie Kendra otworzyła wszystkie kłódki w dzienniku, ale on okazał się pusty. Dziewczynka przekartkowała cały dziennik i znalazła przy zszyciu kartek napis „Wypij mleko”. Jedyne mleko, które przychodziło jej do głowy, to mleko przynoszone przez pomocnika dziadka dla motyli. Następnego dnia Kendra kazała wypić je bratu i zamiast motyli widział wróżki.
Dziewczynka zrobiła to samo. Po chwili pojawił się ich dziadek i zaprowadził do swojego gabinetu. Tam okazało się, że dzieci odkryły sekret dziadków, którzy byli opiekunami magicznego rezerwatu, czyli Baśnioboru. Dzie- dzieci, do... dzieci zdobywają nową wiedzę o Baśnioborze i o stworzeniach żyjących w nim, ale przez przypadek uwalniają siły zła, y, które będą musiały stawić czoła, żeby uratować rodzinę, rezerwat, a może nawet cały świat.
Zwiadowcy Ruiny Gorlanu to pierwsza część dwunastotomowej sagi Zwiadowcy Johna Flanagana. Powieść rozpoczyna się w najważniejszym momencie życia młodych bohaterów, w dniu wyboru. Przydzieleni do mistrzów sztuk będą się szkolić przez najbliższe cztery lata jako czeladnicy. Przy tej okazji autor pokazuje nam, że to, co się źle zaczyna, wcale nie musi się źle skończyć. Główny bohater książki, piętnastoletni Will, marzący o szkole rycerskiej, doznaje rozczarowania, gdy zostaje odrzucony przez jej zwierzchnika. Trafia pod opiekę zwiadowcy, Halta. Przełożony rozpoczyna wpajanie Willowi nauk, które pozwolą mu wypełnić zadanie, zadania elitarnej grupy, dbającej o bezpieczeństwo w kraju. Chłopak szybko odkrywa, że profesja zwiadowcy jest tym, co mu najbardziej odpowiada. Will nie posiada żadnych specjalnych umiejętności, które predestynowałyby go do roli wybrańca. Jest zwykłym przeciętnym młodzieńcem, który dochodzi do wszystkiego przez ćwiczenia i ciężką pracę. Dzięki temu właśnie, że jest on taki zwyczajny, zyskuje naszą sympatię. Niestety autor nie pokusił się o szczersze przedstawienie wnętrza bohaterów. Zarówno Will, jak i jego rówieśnicy, z którymi spędzał dzieciństwo pod opieką barona Aralda, zostali potraktowani dość płytko. Wszystkie postaci są dobre, a jeśli tylko zdarzy im się zboczyć na ścieżkę zła, to szybko z niej wracają. Tak było na przykład z Horacym, który w dzieciństwie toczył spory z Willem, będąc w szkole rycerskiej. Sa- sam gnębiony przez starszych uczniów podczas polowania, na którym młody zwiadowca ratuje mu życie, przyrzeka mu dozgonną wdzięczność i przyjaźń. Historia to prosta i jak bywa z happy endem. Lata nieporozumień poszły w zapomnienie. Takich sytuacji u Flanagana jest więcej. Nie znaczy to jednak, że wykreowane postaci są monotonne. Każda z nich ma swój charakter i swoje przemyślenia. Przede wszystkim jednak zachowują się tak, jakbyśmy od nich oczekiwali. Autor nie oddaje nam książki, która powiela schematy innych dzieł literatury fantastycznej. Umiejętnie kreuje sytuację tak, by następujące po sobie wydarzenia wyglądały na przypadkowe. Przypadkowe, ale niezwykle wiarygodne. Wracając na chwilę do wspomniane, wspomnianego wcześniej polowania. Dzik, który wypada z lasu, przez wielu pisarzy zostałby wysłany prosto na głównego bohatera. Tymczasem Flanagan kieruje zwierzę w całkiem inne miejsce, w bardzo dobry sposób wykorzystując to do rozwinięcia historii, w której Will staje się bohaterem.
W książce jest kraj rządzony przez króla i regionalnych namiestników w randze baronów. Jest też ten zły, który za granicami królestwa knuje intrygę, zmierzając do przejęcia władzy w państwie. Jest to historia banalna i wydawałoby się oklepana. Jednak to podejście pisarza, jego kunszt literacki i sama fabuła decydują o tym, czy dzieło spodoba się, czy nie. Moim zdaniem, pomimo drobnych potknięć, John Flanagan stworzył doskonałą opowieść, która oprócz przyjemności czytania, daje również młodemu odbiorcy dobre przykłady postępowania, pełniące rolę edukacyjno-wychowawczą. Jest to pozycja godna polecenia zarówno dla młodych czytelników, jak i starych.
Katherine Paterson pisze historie, które podejmują często trudne, ale ważne dla młodego czytelnika tematy, przedstawione w bardzo wiarygodny sposób. Właśnie ona stworzyła niezapomnianą książkę o przyjaźni, potędze wyobraźni, o odwadze i walce o swoje miejsce w świecie, o przełamywaniu barier, o byciu sobą. Most do Terabithii. Jess ma dziesięć lat, kocha bieganie i rysowanie. Życie jednak nie jest dla niego łatwe. Bieda, wielodzietna rodzina, krowo, któr- krowa, którą musi wydoić dwa razy dziennie, dokuczające starsze siostry i nudna, a czasem przykra szkolna rzeczywistość. Ale on chce więcej, żyć inaczej. W tym pomaga mu Leslie, dziewczynka, która niespodziewanie przeprowadza się do opuszczonego domu z sąsiedztwa. Leslie pochodzi z dużego miasta, jest inna niż wszyscy. Razem z nią pojawiają się marzenia i Terabitia, sekretna kraina stworzona przez Leslie i Jessa, do której można się dostać jedynie za pomocą liny zawieszonej dawno temu na drzewie nad, brzegu rze- nad brzegiem rzeki. Tam mogą się oderwać od codzienności i zanurzyć w świecie wyobraźni. Czy jednak zawsze będzie tak pięknie?
Gone, zniknęli to sześciotomowa seria napisana przez Michaela Granta. Autor, pomimo sędziwego wieku, opisuje wydarzenia realistyczne, a książkę czyta się jednym tchem. Akcja powieści dzieje się w małym miasteczku Perdido Beach. W pewnej chwili znikają wszyscy dorośli, a nad, miast- a nad miastem utworzyła się kopuła o średnicy trzydziestu kilometrów. Gdy już jest pewne, że zniknęli wszyscy dorośli i młodzież powyżej piętnastego roku życia, zaczyna się siać zamęt. Na początku niemal wszyscy się cieszą. W końcu nie ma dorosłych. Skończyły się zakazy, chodzenie, na, chodzenie do szkoły i nauka. Czy można chcieć czegoś więcej? Jednak nie wszystkim jest do śmiechu. Sam Temple ma swoje piętnaste urodziny, urodziny za niecałe dziesięć dni. Nikt nie ma pojęcia, co się stało z osobami, które zniknęły, więc główny bohater coraz bardziej się boi. Swój nowy świat dzieciaki nazywają etapem, czyli ekstremalne terytorium Alei Promieniotwórczej. Jak się potem okazuje, nazwa była bardzo trafna.
Ale szczęście nie trwa wiecznie. Głęboko pod ziemią coś żyje. Ni to człowiek, ni to zwierzę. Z dnia na dzień rośnie w siłę. Przez przypadek Lana, dziewczyna o niezwykłym darze, odkrywa ciemność. Nie tylko ona przeszła dziwną metamorfozę. Również inne dzieci zaczynają dostrzegać w sobie nowe umiejętności. Sprawy komplikują się jeszcze bardziej, gdy do miasta przyjeżdżają uczniowie z Coates Academy. Kane, Diana i Drake chcą przejąć władzę nad Perdido Beach i etapem. Sam i Astrid zaczynają dostrzegać wiele dowodów na to, że mały Petey, autystyczny brat dziewczyny, jest zamieszany w stworzenie kopuły. Ale Kane nie chce z nimi współpracować. Myśli tylko o tym, by zawładnąć etapem. Lecz nie tylko jemu marzy się rządzić dziwnym światem. Wtedy zaczynają się bezpardonowe walki o władzę, potem zabijanie dla jedzenia oraz coraz dziwniejsze mutacje. W ciągu tych wszystkich wydarzeń czytelnik zadaje sobie pytanie, czy oni kiedykolwiek się wydostaną? Gdy przeczyta się kilka książek Granta, można wywnioskować, że autor nie lubi szczęśliwych zakończeń. Dlatego długo nie można się otrząsnąć. Gdyż zakończenie, jakie napisał autor, wytrąca z równowagi. Każdy szczegół w książce jest dopracowany. Nic nie, nie dzieje się bez powodu, nie ma miejsca na nieistotne rozmowy czy sytuacje. Autor nie daje czasu czytelnikowi na chwilowy odpoczynek. Akcja to, toczy się dalej, co nowy tom dzieje się więcej i więcej. Wszystko zmierza ku ostatecznej walce z ciemnością. Te wszystkie wydarzenia sprawiają, że przy książce nie da się nudzić. Nie mam nic do zarzucenia ani do fabuły, ani do stylu pisarza. Książkę poleciłabym fanom fantastyki oraz osobom o mocnych nerwach.
Dziękuję. Subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Przy następnym filmiku jest challenge z bitą śmietaną. Pol, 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 pol,
Pari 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 bidi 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 stand ja
pol.
Nie no dobra, dawaj, śpiewaj normalnie.
Dobra. Eee, czekaj, bo mi tutaj poduszeczka skacze tak fajnie. Jest za wygodnie.
Czy, czytaj.
Czekaj. Otwórz okno! Bo to jest duszno jak nie wiem gdzie.
Czytaj już to.
Tak duszno, że po prostu aż, aż, aż pachy się gotują i nie ma jak oddychać skóra i czuję się, jakbym był, jakbym był nogą w spodniach.
Ale ty wiesz, że to...